Kiedyś był amatorską zabawą popularną zwłaszcza wśród młodych mężczyzn. Dziś jest dyscypliną sportową. Armwrestling, czyli siłowanie na rękę. Jak mówią doświadczeni zawodnicy, siła jest ważna, ale najważniejsza jest technika. W Lublinie swoich sił i techniki w tej dyscyplinie próbowali zawodnicy z Lubelszczyzny i goście z Białorusi i Ukrainy. O tytuł mistrza rywalizowali w dwunastu kategoriach wagowych.
Sama siła jest oczywiście ważna, ale trzeba ją mądrze użyć razem z głową. Trzeba myśleć, co się robi i najważniejsze jest też nie poddać się presji. No myślę, że technika właśnie i ta głowa jest najważniejsza w tym wszystkim, a nie siła właśnie.
Myślę, że to jest sport również dla kobiet. Mogą pokazać, że, że nie są takie kruche, tylko są silne i, i są waleczne i potrafią walczyć i brnąć do celu. Także jak najbardziej tak. Myślę, że siła jest bardzo ważna, aczkolwiek technika również. Wszystko to zgrywa się i, i, i daje efekty. Także treningi bardzo ciężkie, wyczerpujące, intensywne, ale daje to, daje to fajne efekty.
W tych zawodach tak naprawdę bardzo dużą rolę odgrywa e, siła, ale jak i również umysł, który musi być trzeźwy. E, starty muszą być dosyć takie dynamiczne. E, generalnie dużo siła, ale tak samo i myślenie.
To jest bardzo dobre takie przypomnienie i powrót do starych czasów dla dużej liczby zawodników, którzy to kiedyś trenowali, i dzięki temu mam nadzieję, że dużo osób również wróci do tego sportu, dołączy do naszego klubu i zaczną trenować armwrestling.